Naszą trasę rozpoczęliśmy od naszej szkoły, a w trakcie przeszliśmy przez kilka punktów. Zapraszam do oglądania. Taki mały smaczek. W tym miejscu znajduje się Sąd Rejonowy w Myślenicach, który był naszym pierwszym punktem charakterystycznym, jak również pierwszym punktem wypoczynkowym. Ma on także bogatą historię, której nikt nie chce słuchać, prawdopodobnie. W tym miejscu znajduje się Miejski Ośrodek Kultury i Sportu, inaczej MOKiS. Można tutaj w kinie oglądać przeróżne filmy oraz pokazy teatralne. Przy okazji przeszliśmy obok komisariatu policji. Można teraz ujrzeć Kościół Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Piękny obiekt, który wyróżnia się swoim wyglądem na tle pozostałych atrakcji, zbudowany jest w stylu gotyckim. Wykonaliśmy także parę ciekawych zdjęć. Tutaj widzimy Muzeum Niepodległości, które jest naprawdę pięknie i nowocześnie skonstruowane. Po skończeniu całej naszej wycieczki wypoczęliśmy na placu zabaw, na którym wykonaliśmy parę zdjęć. A po wszystkim wróciliśmy pod naszą szkołę. To wszystko na dziś. Do widzenia.